Siemaneczko, moi drodzy, ja jestem Damian, a to jest GTA 5 online wyzwania. Pierwsze wyzwanie padło od Igora. Igor daje mi wyzwanie. Mam wyzwanie, zrób salto motocyklem. No dobra, to ja już tutaj jestem przygotowany, mam motocykl. I teraz o tam, gdzie pokażę celownikiem, tam jest wyskocznia, tam zrobimy to salto. Też chciałem dodać, że bardzo się cieszę, bo widzę, że ta seria będzie Wam się podobała, bo dużo osób się udziela, także zaczynamy. Mam nadzieję, że wyjdzie mi za pierwszym razem i nie będę musiał powtarzać, bo też mam ograniczony czas, tym bardziej, że jest to 23 parę. No dobra, niezaliczone. Powtarzamy, ale prawie, prawie. Kurde, zabrakło trochę, dobra. Próbujemy drugi raz. Podejście drugie. Dobra. <laughs> To się wytnie, moi drodzy, to się wytnie. Nie no. Kurde, ale prawie wtedy dociągłem. Mało brakowało. No nic, próbujemy aż do skutku. W sumie zróbmy tak, że mamy 3 szanse, żeby to też nie było, że cały czas będę na odcinku robił jedno i to same wyzwanie, nie? I nie będzie mi się udawało. Jak teraz mi się nie uda, to przechodzimy do następnego wyzwania, jakim będzie wlecenie do bazy i wylecenie z bazy, ale innym samolotem. Znaczy po prostu mam wskoczyć, czy w ogóle znaleźć się w bazie i z tej bazy mam po prostu wylecieć jakimś wojskowym samolotem. Tak ja to rozumiem. Takie wyzwanie mam. Dawaj, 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 dawaj. Ale poleciał. No dobra, moi drodzy, pierwsze wyzwanie zaliczam, znaczy zaliczam, niezaliczone. Przechodzimy do drugiego, ja Wam to przytnę, znaczy w sumie wytnę, żebyście nie musieli czekać. A więc widzimy się, jak już będę gotowy. Dobra, moi drodzy, jestem już tutaj przed bazą wojskową, wziąłem sobie do pomocy Buzzarda. No i tak, Michał Wojdyło zadał wyzwanie. Wleć do bazy wojskowej, ukradnij samolot obojętny i wyleć. No dobra, to wlatujemy. Tutaj, moi drodzy, widzicie ten hangar? Ten, gdzie tak nad nim latam, tym celownikiem. To tam jest samolot i tam najlepiej wlecieć i najlepiej zrobić to bardzo szybko, żeby po prostu nie tak, tak, o to chodzi, o to tak, tak, tak i tu właśnie tak. I wtedy tak szybko, widzicie, się tutaj nic nie respi, żaden czołg ani nic.
Przeważnie jak wskakujecie tam, gdzie zawsze było pokazane, że się wjeżdża, czy tam wskakuje, byle żeby to nie był czołg, bo tu się coś zrespiło. Dobra, moi drodzy. Czyżby? Czyżby się nam udało? Moi drodzy, czyżby? Chyba nam się uda za pierwszym razem. Zresztą jak sami widzieliście, najlepiej wlecieć po prostu do tego hangaru tym helikopterem, szybko wyskoczyć i ukraść ten samolot, ten odrzutowiec. Jakby podlecieć do góry, jesteśmy. Też z tego miejsca chciałem Wam wszystkim podziękować, bo widzę, że angażujecie się, że chcecie, żeby były te filmiki w ogóle. To dla mnie naprawdę dużo znaczy, bo wtedy mogę właśnie nagrywać i wiem, że Wam się to będzie podobało, bo właśnie tego chcecie. No i co, kolejne zadanie, tym razem zaliczone. Jeszcze aby uciekniemy policji. Teraz będzie taki trik, zobaczcie. Dobra. Drugie zadanie zaliczone. Myślę, że będę zadawał, że będę na jednym odcinku wykonywał po dwa wyzwania, żeby to też nie były takie długie odcinki, żeby było ich trochę. Tutaj jak patrzałem pod tym filmikiem, co się zwróciłem do Was właśnie z prośbą o te wyzwania, to nawet trochę ich tam napisaliście. Pozadawaliście trochę tych wyzwań. W każdym bądź razie dzisiaj dwa wyzwania, jedno wykonane, drugie niewykonane. W sumie pierwsze niewykonane, drugie wykonane. No i co, dzięki Wam bardzo, trzymajcie się, cześć!